Siema widzowie, pokażę wam teraz w drugim odcinku z Sons of the Forest poradnik, czy jak to tam, jak to nazwać, co jest w przewodniku. Otwieramy przewodnik, możemy postawić namiot, tylko trzeba patyk i plandekę. I klikamy, zmień tryb, tutaj małe ognisko, jak z tego. Trzeba patyka i zapalniczkę i bierzemy patyka, łamiemy na pół, potem zbieramy dwa patyki i robimy ognisko. Wzmocniony ogień, to trzeba z kamieniem. Stojąca pochodnia, czyli to i to jest plandeka, albo co to jest, jakaś szmata, coś takiego. Lampa z czaszki, konstrukcja z patyków, konstrukcja wzmocnienia, płot można postawić, podstawową podłogę, podstawową ścianę, drzwi można postawić, okno, stopień, podstawowe belki, dach, zastrzały, schody, drewnianą ramę, palisadę, linę, most wiszący, drewno opałowe, namiot. I pięknie. Pięknie mamy i pod B wyłączamy. No i gites.